Szanowni Państwo, chcę powiedzieć dzisiaj o kolejnym wsparciu dla przedsiębiorców z województwa łódzkiego. Ci, którzy jakiś czas temu skorzystali z pożyczek JEREMIE i JEREMIE dwa i którzy teraz w tej trudnej sytuacji mają zobowiązania kredytowe, otrzymają nowe możliwości. W związku z wpływem epidemii COVID dziewiętnaście na kondycję ich przedsiębiorstw, w uzgodnieniu z Bankiem Gospodarstwa Krajowego wprowadzamy dla nich konkretne udogodnienia. To są między innymi wydłużenie okresu finansowania, czyli przedsiębiorcy będą mieli więcej czasu na spłatę pożyczek niż pierwotnie ustalono to z nimi w umowach. Wprowadzenie tak zwanych wakacji kredytowych, czyli przerwa w spłacie zobowiązań pożyczkowych na tę chwilę do czterech miesięcy. Wreszcie możliwość negocjowania w obniżeniu oprocentowania tych pożyczek. Mamy też drugą propozycję, nowe, bardzo preferencyjne pożyczki. Jestem już po rozmowach, po ustaleniach z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Uruchomione będą w przyspieszonym trybie pożyczki dedykowane przedsiębiorcom z terenu województwa łódzkiego, tym, którzy znaleźli się w, oczywiście w trudnej sytuacji. W naszym województwie będziemy mieli do podziału na takie pożyczki kwotę pięćdziesięciu milionów złotych. Te pieniądze będzie można wykorzystać na choćby pokrycie niezbędnych wydatków firmy, na utrzymanie niezbędnej działalności, jak na przykład wypłata wynagrodzeń, na zobowiązania publicznoprawne. Ta pożyczka może zabezpieczyć płynność finansową firmy, może być wykorzystana na wydatki inwestycyjne, czyli na zakup maszyny, sprzętu. Będzie zawierała opcję karencji w spłacie oraz stosowanie tak zwanych wakacji kredytowych, co oznacza, że przedsiębiorca teraz skorzysta ze środków, ale okres pierwszej spłaty będzie mógł być odroczony, a w następnych latach będzie mógł skorzystać z kilku miesięcy bez spłat rat pożyczkowych. Przedsiębiorca nie będzie też ponosił jakichkolwiek dodatkowych opłat i prowizji w związku z taką pożyczką.
Myślę, że są to bardzo dobre warunki. Są to pożyczki skierowane do mikro, małych i średnich przedsiębiorstw z województwa łódzkiego. Pieniądze na te pożyczki będą, i to jest bardzo ważna informacja, myślę, do dyspozycji już najprawdopodobniej w kwietniu.